A znacie największą iluzję, w której żyje współczesny człowiek? To wiara, że do zdrowia potrzebne są jakieś skomplikowane, drogie i rzadkie składniki. Uganiamy się za jagodami goi, zamawiamy suplementy zza oceanu, a w tym czasie najpotężniejsze lekarstwo na starość i stany zapalne skromnie leży w naszej szafce z przyprawami i kosztuje dosłownie grosze. Mówię o goździkach. Tak, tak, o tych małych, suszonych gwoździkach, które raz w roku wrzucamy do marynaty lub grzanego wina, nawet nie podejrzewając, jaką siłę trzymamy w rękach. Opowiem wam o jednym prostym, ale niewiarygodnie skutecznym porannym rytuale. Co się stanie, jeśli zaledwie trzy pączki goździków zalejecie na noc wrzątkiem? Uwierzcie, to, co poczujecie już następnego ranka, sprawi, że spojrzycie na tę przyprawę zupełnie innymi oczami. A teraz wyobraźcie sobie wasz pierwszy poranek po tym prostym eksperymencie. Budzicie się, idziecie do łazienki, patrzycie w lustro i zauważacie coś niezwykłego. Na języku jest mniej białego nalotu, a nieprzyjemny poranny zapach z ust, który prześladował was latami, gdzieś zniknął. To nie cud. To pierwsze i najszybsze działanie goździkowego naparu. Co się stało w nocy? Podczas gdy spaliście, woda powoli wyciągała z pączków eugenol, najpotężniejszy naturalny antyseptyk. Kiedy bierzecie pierwszy łyk tego ciepłego, korzennego naparu, w gruncie rzeczy przeprowadzacie totalną dezynfekcję całej jamy ustnej i przełyku. Eugenol działa jak napalm na patogenne bakterie, które powodują próchnicę, choroby przyzębia i ten nieprzyjemny zapach. Niszczy on ich ochronne biofilmy, pod którymi ukrywają się przed szczoteczką do zębów i płynami do płukania. W przeciwieństwie do roztworów alkoholowych, które wypalają wszystko po drodze, i złe, i dobre, goździki działają selektywnie, nie naruszając równowagi pożytecznej mikroflory. Ten poranny łyk to nie tylko higiena, to potężny rytuał leczniczy. Usuwa nalot, łagodzi stany zapalne dziąseł i tworzy w ustach barierę ochronną, która będzie działać przez cały dzień. Jeszcze nie zdążyliście zjeść śniadania, a wasz organizm już otrzymał pierwszą porcję zdrowia. I to dopiero początek. Ale cóż to za magiczna cząsteczka, która kryje się w tej skromnej przyprawie? Już wspominałem jej nazwę – eugenol. To związek fenolowy, który stanowi do osiemdziesięciu pięciu procent olejku goździkowego. Mówiąc prosto, eugenol to wasz osobisty, wewnętrzny sanitariusz, który pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wyobraźcie sobie, że wewnątrz was nieustannie toczy się niewidzialna wojna. Wolne rodniki, agresywne cząsteczki powstające w wyniku stresu, złego jedzenia i zanieczyszczeń bombardują wasze zdrowe komórki, powodując ich starzenie i mutacje. To właśnie stres oksydacyjny. Główna przyczyna niemal wszystkich chorób, od zmarszczek po raka. Otóż eugenol to generał armii antyoksydantów. Żebyście zrozumieli skalę.
Według międzynarodowej skali O R A C, która mierzy siłę antyoksydacyjną produktów, jabłko ma około trzech tysięcy jednostek, jagody około dziewięciu tysięcy, a goździki ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. To nie jest kilka, to setki razy mocniej. Kiedy pijecie napar goździkowy, wlewacie w siebie eliksir, który neutralizuje tych terrorystów jeszcze zanim dotrą do komórek. Eugenol dosłownie gasi ogniska przewlekłego stanu zapalnego, które tlą się w waszych naczyniach, stawach i wątrobie, nie pozwalając im rozwinąć się w pełnoprawną chorobę. Pijecie prostą herbatkę, a w rzeczywistości przeprowadzacie głębokie oczyszczanie komórkowe, zatrzymując procesy starzenia od wewnątrz. I pierwszym organem, który wam za to podziękuje, jest wasza wątroba. A teraz najlepsze dla tych, którzy czują ciężkość pod prawym żebrem po jedzeniu. Czy wiedzieliście, że wasza wątroba może milczeć i cierpieć latami, aż będzie za późno? Jednym z głównych problemów jest zastój żółci. Gęstnieje, zamienia się w złogi, a potem w kamienie. Otóż napar goździkowy to najlepszy przyjaciel waszego pęcherzyka żółciowego. Goryczki zawarte w goździkach działają jak łagodny, ale uporczywy stymulator. Dają sygnał wątrobie do produkcji bardziej płynnej i rzadkiej żółci, a pęcherzykowi żółciowemu do płynnego kurczenia się, wypychając zastane porcje. To jak udrożnienie zatkanej rury, po prostu pijecie rano ciepły napar, a wewnątrz was uruchamia się proces naturalnego drenażu. Przewody się przemywają, piasek jest usuwany, a ryzyko tworzenia się kamieni spada wielokrotnie. Ale to nie wszystko. Nowe badanie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku opublikowane w Journal of Functional Foods pokazało coś zdumiewającego. Eugenol z goździków potrafi chronić komórki wątroby przed stłuszczeniem. Pomaga on hepatocytom lepiej przetwarzać tłuszcze, nie pozwalając im odkładać się w postaci toksycznych kropli. Dla osób z diagnozą stłuszczenie wątroby, którą dziś stawia się co drugiej osobie, to prawdziwe odkrycie. Otrzymujecie efekt drogiego leku na wątrobę z filiżanki z trzema gwoździkami. Czyż to nie cud? Pamiętam, jak jedna z moich pacjentek, kobieta w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, przyszła do mnie w kompletnej rozpaczy. Panie doktorze, mówi, już zapomniałam, kiedy jadłam z przyjemnością. Po każdym posiłku, ciężar pod prawym żebrem, jakby ktoś mi cegłę położył, wieczne wzdęcia, odbijanie, enzymy już nie pomagają. U S G wykazało zastój żółci i początkowe stadium stłuszczenia wątroby. Przepisałem jej standardową dietę, ale dodałem jeden tajny punkt. Ten właśnie poranny napar z trzech goździków. Podchodziła do tego z wielkim sceptycyzmem, ale postanowiła spróbować. Jakież było moje zdziwienie, gdy po dwóch tygodniach weszła do gabinetu z uśmiechem. Panie doktorze, nie wiem, co pan mi tam przepisał, ale ktoś wyciągnął mi cegłę spod żeber. Po raz pierwszy od roku zjadłam kotleta i nic nie poczułam. Ten prosty rytuał po prostu uregulował odpływ żółci i cały układ trawienny zaczął działać jak w zegarku. Czasem najprostsze rozwiązania okazują się najlepsze.
A teraz wyobraźcie sobie wasze naczynia krwionośne jak rzeki. Jeśli krew jest rzadka i płynna, łatwo przez nie przepływa, odżywiając każdą komórkę tlenem. Ale z wiekiem krew gęstnieje, zamieniając się w lepki kisiel. Serce musi pracować z szaleńczym wysiłkiem, żeby przepchnąć tę gęstą masę, ciśnienie skacze, a ryzyko tworzenia się zakrzepów, które prowadzą do zawału i udaru, wzrasta wielokrotnie. Co robimy? Zgadza się, bierzemy aspirynę. Ale aspiryna przy wszystkich swoich zaletach niszczy żołądek. I tu goździki wkraczają jako genialna, naturalna alternatywa. Eugenol ma silne właściwości antyagregacyjne. Nie pozwala płytkom krwi zlepiać się w grudki. Kiedy pijecie napar goździkowy, w gruncie rzeczy dodajecie do swoich rzek łagodny, naturalny środek rozrzedzający. Krew staje się rzadsza, ciśnienie łagodnie spada, a obciążenie serca maleje. Mózg otrzymuje więcej tlenu, znika mgła umysłowa, poprawia się pamięć. To najdelikatniejsza i najbezpieczniejsza profilaktyka katastrof sercowo-naczyniowych, jaką można sobie wyobrazić. Po prostu pijecie aromatyczny napój, a wasze naczynia mówią wam dziękuję. Sam byłem zdumiony, gdy zobaczyłem wyniki badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, opublikowanego w międzynarodowym czasopiśmie Phytomedicine. Okazuje się, że goździki to jeden z najpotężniejszych naturalnych sprzymierzeńców w walce z cukrzycą typu drugiego. Przywykliśmy myśleć, że przyprawy to tylko smak, ale tu mowa o poważnym efekcie terapeutycznym. Naukowcy odkryli, że aktywne substancje goździków działają jak insulina. Pomagają glukozie z krwi przenikać do wnętrza komórek, gdzie zamienia się w energię, a nie krąży w naczyniach, niszcząc ich ścianki. Ale to nie wszystko. Goździki zwiększają wrażliwość samych komórek na własną insulinę, walcząc z insulinoopornością, która jest korzeniem problemu. Wyobraźcie sobie komórkę jako dom z zardzewiałym zamkiem, a insulinę jako klucz, który nie może go otworzyć. Goździki smarują ten zamek i klucz znów zaczyna działać. Dla osób ze stanem przedcukrzycowym to w ogóle szansa na odwrócenie choroby. Regularne picie naparu goździkowego pomaga ustabilizować poziom cukru, zmniejszyć apetyt na słodycze i uniknąć stałego zwiększania dawek leków przeciwcukrzycowych. To nie jest zamiennik leczenia przepisanego przez lekarza, ale to potężne wsparcie, którego nie można ignorować. A teraz porozmawiajmy o czymś, o czym przyjęło się wstydliwie milczeć, chociaż statystyki W H O krzyczą co innego. Wszyscy, w mniejszym lub większym stopniu, nie jesteśmy w pełni sami. Pasożyty to nie problem krajów trzeciego świata czy brudnych rąk. To rzeczywistość każdego człowieka, który je zieleninę z targu, uwielbia sushi czy po prostu głaszcze domowe zwierzęta. Możemy latami leczyć alergie, chroniczne zmęczenie czy dziwne wysypki, nie podejrzewając, że prawdziwa przyczyna siedzi w środku i po cichu nas podjada.
I tu na scenę wkraczają goździki jako absolutny mistrz, któremu w świecie roślinnym po prostu nie ma równych. Jeśli inne zioła, takie jak piołun, tylko paraliżują dorosłe osobniki, to goździki uderzają w samo serce kolonii. Ich olejki eteryczne mają unikalną zdolność rozpuszczania twardych, ochronnych osłonek jaj i cyst pasożytów, do których nie docierają nawet liczne chemiczne tabletki. To prawdziwe bombardowanie dywanowe dla nieproszonych gości. Eugenol niszczy ich systemy enzymatyczne, czyniąc życie wewnątrz was nieznośnym. Widziałem wyniki pacjentów, którzy miesiącami chodzili po dermatologach, a po dwóch tygodniach przyjmowania mielonych goździków ich skóra oczyszczała się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Organizm, uwolniony od toksycznego obciążenia lokatorów, wzdycha z ulgą i zaczyna pracować na pełnych obrotach. To nie jest zwykłe oczyszczanie, to odzyskanie własności nad swoim ciałem. A propos, oto co mnie zawsze rozczulało w opiniach moich pacjentów, którzy zaczęli pić napar goździkowy. Przychodzą leczyć wątrobę lub cukrzycę, a po miesiącu z zaskoczeniem mówią: panie doktorze, a mnie przestały boleć kolana. To nie zbieg okoliczności, to bezpośredni skutek. Przywykliśmy myśleć, że ból w stawach to mechaniczne zużycie, starte chrząstki. Ale w dziewięćdziesięciu procentach przypadków pierwotną przyczyną jest przewlekły, tlący się stan zapalny wewnątrz torebki stawowej. Właśnie ten stan zapalny powoduje obrzęk, sztywność i ten dokuczliwy, wyczerpujący ból. Otóż eugenol z goździków to jeden z najpotężniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych, siłą porównywalny z niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi, takimi jak ibuprofen. Tyle że w przeciwieństwie do tabletek nie niszczy żołądka. Działa systemowo. Trafiając do krwi, roznosi się po całym organizmie i gasi ogniska zapalne, gdziekolwiek się znajdują. Blokuje produkcję tych samych prostaglandyn, które są cząsteczkami sygnałowymi bólu i obrzęku. Wyobraźcie sobie, że nie pijecie po prostu środka przeciwbólowego, który oszukuje mózg, a wysyłacie do chorego kolana oddział strażaków, którzy gaszą samą przyczynę pożaru. Ból ustępuje nie dlatego, że go nie czujecie, ale dlatego, że jego źródło zniknęło. Dla osób z zapaleniem stawów czy chorobą zwyrodnieniową to prawdziwe zbawienie, pozwalające zmniejszyć dawki ciężkich leków i odzyskać radość z ruchu. A teraz wyobraźcie sobie sytuację. Dookoła wszyscy kichają, kaszlą, sezon grypowy w pełni, a wy chodzicie pośród tej wirusowej burzy, jakby w niewidzialnym skafandrze. Fantastyka? Bynajmniej, jeśli macie w kieszeni kilka gwoździków. Przywykliśmy wzmacniać odporność witaminą C czy cytryną, ale goździki działają na zupełnie innej, o wiele bardziej bezwzględnej zasadzie. One nie tylko pomagają odporności, one same idą do ataku.
Niedawne badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pokazało mechanizm, który zadziwił wirusologów. Olejek eteryczny z goździków potrafi dosłownie wysadzać otoczkę lipidową wirusów grypy, a nawet opryszczki. Wyobraźcie sobie wirusa jako maleńką kulkę z tłuszczową osłoną. Eugenol działa jak rozpuszczalnik. Roztapia tę osłonę, a wirus, pozostając nagi, natychmiast ginie, tracąc zdolność do wnikania w wasze komórki. To prawdziwa wojna biochemiczna, w której goździki są waszą główną bronią. Szczególnie dotyczy to opryszczki. Wielu zna to nieprzyjemne uczucie. Swędzenie na wardze, zwiastun zimna. Apteczne maści działają, ale powoli. A spróbujcie przy pierwszych objawach przyłożyć wacik z kroplą olejku goździkowego, rozcieńczonego, lub po prostu przerzuć pączek. Wirus jest blokowany natychmiast, pęcherzyk często nawet nie zdąży się pojawić. Goździki nie pozwalają wirusowi tworzyć swoich kopii wewnątrz komórki, przerywając łańcuch namnażania. Działa to również profilaktycznie. Wdychając aromat goździków lub dodając je do herbaty, tworzycie w jamie nosowo-gardłowej środowisko nieprzyjazne dla wirusów oddechowych. Dostają się one na waszą błonę śluzową, ale od razu natrafiają na barierę z fitoncydów. Podczas gdy inni wydają tysiące na przeciwwirusowe placebo, wy otrzymujecie realną ochronę za grosze. Natura dała nam idealny antyseptyk, trzeba tylko pamiętać, by go używać. A teraz, gdy zrozumieliście całą moc tego małego pączka, doszliśmy do najważniejszego, do przepisu. I proszę was, potraktujcie to z maksymalną powagą, ponieważ jeden błąd w przygotowaniu może nie tylko zniweczyć całą korzyść, ale nawet zaszkodzić. Najczęstszy błąd, który widzę wszędzie, ludzie wrzucają goździki do garnka i gotują je przez dziesięć piętnaście minut jak kompot. Zapamiętajcie raz na zawsze, to barbarzyństwo. Przy długim gotowaniu cenne i lotne olejki eteryczne wyparowują, a do wywaru przechodzą ciężkie, gorzkie garbniki, które mogą podrażniać żołądek. Otrzymujecie gorzką, bezużyteczną wodę. Prawdziwy złoty napar przygotowuje się metodą powolnej, zimnej ekstrakcji. Przepis jest prosty, jak wszystko co genialne. Wieczorem przed snem weźcie dokładnie trzy pączki dobrej jakości goździków. Sprawdźcie je wrzucając do wody. Powinny tonąć lub pływać pionowo. Włóżcie je do zwykłej szklanki lub filiżanki. Lekko rozgniećcie je łyżeczką, żeby pękły kapelusze. W ten sposób pomożemy olejkom się uwolnić. Teraz zagotujcie wodę i odstawcie ją na dosłownie kilka minut, żeby miała nie sto, a około dziewięćdziesiąt stopni. Zalejcie goździki tym wrzątkiem, około dwieście do dwustu pięćdziesięciu mililitrów. Przykryjcie spodeczkiem i zostawcie na stole na całą noc.
Co się stanie przez te osiem godzin? Woda, powoli stygnąc, będzie delikatnie wyciągać z goździków wszystko, co najcenniejsze. I olejki eteryczne, i polifenole, i witaminy. Nic się nie zniszczy, nic nie ulotni. Rano otrzymacie ciepły, aromatyczny, lekko cierpki napój o pięknym, złocisto-brązowym kolorze. To jest właśnie wasze lekarstwo. Ale jak je pić, żeby uzyskać maksymalny efekt? To osobna nauka. A więc macie w ręku szklankę gotowego nocnego naparu. I tu drugi ważny sekret, który decyduje, czy magia zadziała. Nie trzeba go pić duszkiem. Waszym zadaniem jest wypić ten napar rano, na czczo, dwadzieścia trzydzieści minut przed śniadaniem. I trzeba to robić małymi, powolnymi łykami. Dlaczego właśnie tak? Wyobraźcie sobie, że wasz przewód pokarmowy to śpiący mechanizm. Jeśli od razu wrzucicie w niego ciężkie jedzenie, obudzi się w panice i zacznie działać z zakłóceniami. Napar goździkowy to łagodny, ciepły budzik dla całego systemu. Kiedy bierzecie pierwszy łyk, jego olejki eteryczne i goryczki natychmiast uruchamiają kaskadę reakcji, dezynfekują jamę ustną, budzą przełyk, dają sygnał żołądkowi do przygotowania kwasu solnego, a pęcherzykowi żółciowemu i trzustce do przygotowania się na wyrzut żółci i enzymów. Dosłownie smarujecie i rozgrzewacie cały przewód pokarmowy przed rozpoczęciem pracy. Do momentu, gdy usiądziecie do śniadania, wasz układ trawienny będzie w pełni gotowy na przyjęcie pokarmu. Jedzenie będzie trawione łatwo, bez uczucia ciężkości i wzdęć. Wszystkie pożyteczne substancje zostaną wchłonięte w maksymalnym stopniu, a sam napar, trafiając do pustego jelita, rozpocznie swoją główną pracę – walkę z pasożytami i stanami zapalnymi, bez przeszkód ze strony innego jedzenia. To prosty rytuał, który zajmuje pięć minut, ale zmienia jakość całego waszego dnia i w dłuższej perspektywie całego waszego zdrowia. I tu zaczyna się chyba najważniejsza część naszej rozmowy, ponieważ zasada po pierwsze nie szkodzić jest dla mnie zawsze na pierwszym miejscu. Goździki to potężny koncentrat, to nie jest niewinny rumianek. I są ludzie, którzy muszą podchodzić do nich z najwyższą ostrożnością lub całkowicie o nich zapomnieć. Po pierwsze, osoby z nadciśnieniem. Goździki tonizują, pobudzają krążenie. Jeśli wasze ciśnienie i tak skacze pod sto sześćdziesiąt, dodatkowa stymulacja jest wam niepotrzebna. Jeden pączek w gulaszu nie zaszkodzi, ale picia skoncentrowanego naparu na czczo bym wam nie radził. Może wywołać skok ciśnienia i ból głowy. Po drugie, przyszłe mamy. Ciąża to czas spokoju, a goździki zwiększają napięcie macicy. W dużych dawkach to ryzyko dla dziecka, więc odłóżcie eksperymenty na później. I oczywiście wrzody żołądka oraz zapalenie błony śluzowej z nadkwasotą w ostrej fazie. Tak, mówiliśmy, że goździki leczą żołądek, ale robią to poprzez lekkie podrażnienie. Jeśli macie tam otwartą ranę, sypanie soli, a w naszym przypadku pieprzu, na nią nie jest dobrym pomysłem. Najpierw wyleczcie ostry stan zapalny łagodną dietą, a goździki włączajcie dopiero w okresie remisji.
I zapamiętajcie złotą zasadę. Napar goździkowy pije się w cyklach. Nie trzeba robić z niego codziennego nawyku na całe życie. Idealny schemat. Dwa tygodnie pijemy, dwa tygodnie przerwy. Organizm musi odpoczywać od każdej stymulacji. Bądźcie mądrzy, nie bądźcie chciwi. A więc, przyjaciele, teraz znacie prawdę. Ten skromny pączek, który przywykliśmy uważać za zwykłą przyprawę, jest w rzeczywistości potężnym, naturalnym koncentratem zdrowia. Potrafi oczyszczać wątrobę, rozrzedzać krew, walczyć z pasożytami, a nawet uspokajać nerwy. Jeden prosty poranny rytuał i wasz organizm otrzymuje ochronę, której nie zapewnią liczne, drogie tabletki. Ale główny sekret, który chciałem wam przekazać. Natura dała nam już wszystko, co niezbędne do długiego i zdrowego życia. Musimy tylko przestać ignorować te dary i nauczyć się korzystać z nich z mądrością i szacunkiem. Nie czekajcie, aż choroby zapędzą was w kozi róg. Zacznijcie pomagać swojemu ciału już jutro rano. Ale pamiętajcie o przeciwwskazaniach i zawsze słuchajcie swoich odczuć. Jeśli macie poważne choroby lub przyjmujecie leki, nie lęcie się, skonsultujcie się ze swoim lekarzem prowadzącym. Jeśli ten film był dla was pożyteczny, jeśli otworzył wam oczy na codzienne rzeczy, dajcie łapkę w górę. W ten sposób zrozumiem, że moja praca nie poszła na marne. Podzielcie się filmem z bliskimi. Być może ten prosty przepis odmieni czyjeś życie na lepsze. I oczywiście zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żebyśmy się nie zgubili. Bądźcie mądrzy, dbajcie o siebie i do zobaczenia wkrótce.